Dzień dobry Państwu. W końcu wracamy do normalnych eventów, jeszcze bez kamerki, ale to dlatego, że ja tu muszę się jeszcze trochę ogarnąć. Też zamierzam w najbliższym czasie, to znaczy nie wiem nawet czy nie jutro, nie podskoczę do sklepu i kupić sobie monitor, żeby mieć na telewizorze grę, a nie tak ułomnie przełączać się cały czas na telewizorze, a na monitorze jakby ekran z kompa. I co? Tutaj na ekranie widzicie to, co dostałem dzisiaj w inboxie. Dostałem 11 scoutów z Włoszech. Oni mówili, że do 13 sierpnia jest to wszystko, więc no postawiłem na Włochy, przegrałem, więc dlatego mam tylko 11 scoutów. A okej. Aha, bo ja, okej, ja muszę wywalić scoutów, to od razu to zrobię. Nie wiem, kto wygrał, czy Francja, czy kto inny, ale to nie tutaj muszę tych scoutów powywalać. Ale mi się nie udało zgadnąć. Gdybym zgadł, to wtedy bym jakieś tam końce dostał. No ale to tam większego znaczenia nie ma dla mnie. I co? Odcinki wracają już normalnie do jakby prawidłowej jakości, miejmy nadzieję. Ja teraz będę sporo siedział przy kompie, właśnie taki miałem zamiar, jak wrócę, żeby posiedzieć przy kompie i popracować nad jakością samego gameplayu, bo wiem, że mojego kompa na to stać, tylko to jest kwestia ustawień, żeby to i na streamie, i na odcinkach wyglądało bardzo dobrze, więc podejrzewam, że możemy się umówić na jakąś sesję live w sobotę, kto wie, czy nie w weekend po prostu, w sobotę i w niedzielę, bo wątpię, żebym się do jutra wieczora wyrobił. Jeżeli się wyrobię, to jest szansa na to, że już sobie jutro sesyjkę walniemy. No i oczywiście otworzymy tam parę paczek, bo teraz jest ten boost na GP, chyba dalej, więc sprawdzę to sobie, bo jeszcze jak widzicie, no mam tylko 34, więc nie wiem, ile on trwa. Jeżeli trwa dalej, no to jak najbardziej można sobie po te GP nadrobić i będziemy sobie otwierać legendy. No ale w tym odcinku mamy... No właśnie, co mamy w tym odcinku? Collector Box raczej się nie zmieni, więc w sumie na początek możemy sobie otworzyć jedną taką paczuszkę, może akurat legenda wpadnie. Podejrzewam, że kolejny Collector Box będzie w poniedziałek. No o, okej. No to może ktoś, kogo nie miałem jeszcze, bo już Maldini i Nedved mi się nawet ostatnio trafił i to są zawodnicy, których już mam, więc może jakaś nowa twarz. Czy to jest Rummenigge? Okej, bardzo dobrze. <laughs> No to przetestujemy sobie Rummenigge, jednego chyba z najlepszych napastników w tej grze, który jest nową legendą i tak czy siak bardzo fajnie, bardzo fajnie, że będzie mi dane go przetestować. Koleś jest niesamowity, więc poleci do mnie. Ja już nie wiem, gdzie ja mam tych napastników stawiać, bo mam po prostu za mało ludzi w składzie, żeby tych wszystkich gości pomieścić. Swoją drogą jeszcze wam pokażę, wybaczcie, że tak, ale mówię, ja wróciłem dzisiaj, ja miałem na samolot, musiałem być na lotnisku o 7 rano Więc wyjeżdżaliśmy, pobudka była o 5 w każdym razie, no i to jest clue tej sprawy, więc ja jestem troszkę jeszcze mało przytomny. Ten pan, Denis Rowe, ktoś mi zwrócił uwagę, ja sam sprawdziłem tak z ciekawości, gdzie on grał. On grał w Manchesterze, więc oczywiście ja nim będę grał jako legenda Manchesteru. Koleś niby statystyk nie ma nie wiadomo jakich, pokażę wam, jak to wygląda. Jest niski. Jest niski i no ten speed i akceleracja, jak widzicie, już go trochę podniosłem przez levele, jeszcze ma 11 leveli do zrobienia, już mu fajnie podskoczył, więc już jest w miarę to ok. Finishing super, kicking power średnio, jump bardzo fajny i to się przydaje, bo on ma tylko 1,75 m. Wiecie co, on mi bardzo przypomina stylem gry Cole'a, też z Manchesteru. Weak foot ma 4 na 4, to jest dosyć istotne. I koleś bardzo fajnie się porusza po boisku, bardzo fajnie, no ten offensive awareness robi dużo i widzicie, ma też through passing, ma skille do podań, on w ogóle ma bardzo dobre podania i ja nim gram sobie oczywiście jako moja fałszywa dziewiątka i skubaniec naprawdę daje radę. I do tego jak powiem wam, że przez to, że on ma taką posturę właśnie Cole'ową, to on nawet jak biegnie z piłką, to bardzo sprawnie się z nią zabiera, więc jestem nawet pozytywnie zaskoczony tym kolesiem i właśnie nim gram sobie tutaj tak z ciekawości jako taka fałszywa dziewiąteczka. Oczywiście no, Lewandowski to nie jest, tak, ale trochę inny styl zawodnika. Widzicie, Nedveda też już sobie podboostowałem, tak samo jak Maldiniego, przez to, że mi się trafiały duplikaty. Keane mi skoczył na 91 overalla również. Joe Gomez mi skoczył, co ciekawe. Phil Jones już jest na maksie u mnie, to jest w ogóle hit, a dalej ma 73 tempa na tym maksie, to jest jakaś masakra. Ale dobra, przejdźmy do tego, co nam dali w tym tygodniu, bo jest tam Lewy, no, tyle mogę powiedzieć, że jest tam Lewy. No właśnie, mamy znowu UEFA Euro, jakiś wybór, który oni tam zastosowali zawodników. No i na start mamy Lewandowskiego, który jest jednym z najlepszych napastników w tej grze, jak i w prawdziwej piłce i który jutro będzie walczył z Barceloną. No, ja mimo wszystko stawiam na Bayern i uważam, że jeżeli Messi nie odpali, to Bayern ich zmuci, ale tak zmuci po prostu w ogóle bez żadnych. To, jakie dziadostwo gra Barcelona od dłuższego czasu, to naprawdę jedynie ten koleś, zresztą kto oglądał mecz Napoli, to wie, co Messi po prostu dwie z trzech bramek pierwszych koleś wypracował sam. No po prostu wypracował sam. No i weź tu graj z taką Barceloną, jak mają takiego gościa. No ale jeśli chodzi o PSA, no to wiadomo, Lewy świetny, świetny napastnik, świetnie się ustawia, zostawia, strzela, no ma wszystko. Oczywiście no nie jest to typ sprintera, ale to zależy też, kogo potrzebujecie. Jeżeli gracie na dwóch napastników, jeden taki wysoki, jeden niski, typu Mbappe, typu Neymar, typu nawet Low, to będzie dobra para. Jeżeli gracie na jednego napadziora, no to obowiązkowo taki koń na środku się przyda. Kane Bardzo podobny typ zawodnika z tym, że on jest niższy i to jest koleś, który przez swój... Bo właśnie, Lewandowski ma goal poachera, on ma playing style Fox in the box. To jest właśnie koleś, który tak się zachowuje na boisku. To znaczy, gdzieś się piłka odbije i on zawsze jest w tym miejscu, gdzie ta piłka się odbije i strzela do pustaka. Także trochę inny styl gry, mi się gra równie, znaczy nie równie dobrze. Tutaj nawet nie będę tak to porównywał. Uważam, że Lewandowski jest trochę lepszy w tej grze, ale Kane'em też mi się gra bardzo dobrze, więc kto nie ma to jak najbardziej. Kante, no to wiadomo, no to jest czyściciel środka pola, Inspire na wszystkim, Destroyer, Stamina na 99, Balance 98, wszystkie statystyki defensywne prawie na 99. Koleś, którego nie da się obejść, bo po prostu zawsze sadzi tą nogę, więc zawsze taki kolega jest przydatny. Xhaka jest za wolny, aczkolwiek w zależności na ilu pomocników gracie, to jest koleś, którym mi się grało całkiem dobrze, ale no mówię, no już jest za wolny, no to mi się nim grało dobrze jakieś pół roku temu, jak go trafiłem. Czy tam, nie wiem, no gdzieś tam na przełomie lutego, marca, coś jeszcze wtedy, kiedy te składy nie były aż tak zboostowane, jakby patrząc w kategorii PS-owości, tak? I ma walnięcie, ma naprawdę walnięcie i to takie jedno z mocniejszych w tej grze i ma bardzo fajne podania, ale to jest taki cross po prostu, no to jest bardzo podobny styl gry, tylko że ma walnięcie jeszcze z daleka. Bonucci, nie, jestem totalnym niefanem tego zawodnika w tej grze, to tak to ujmę. Forma 4x8 i wolny ten muł jest, no nie, no to dla mnie to jest padaka ten obrońca, więc ja wam go serdecznie nie polecam. Pizzi, to jest za to koleś. Jak widzicie, on może grać wszędzie i jest jako prawoskrzydłowy. Wrzućcie go sobie na CMF-a albo na AMF-a. Fantastyczne ma statystyki pod to i gra się nim bardzo dobrze. Naprawdę gra się nim bardzo dobrze. Można go jeszcze 22 leveli pociągnąć. Widzicie wszystkie statystyki na ataku, oprócz heading ma super. Defense trochę gorzej, dlatego mówię już może bardziej na ten AMF. I myślę, że powinniście być zadowoleni. Mamy Moratę, który ma super suba, więc tak na obecne realia to tak bym go wrzucał i on naprawdę będzie robił robotę. Szybki, wysoki, zastawia się, strzela. Taki troszkę Lewandowski, trochę słabszy, no ale na super subie to nadrabia. Goretzka, to jest bardzo fajny koleś, którego nie mam w takiej wersji future'owej, a chętnie bym go przygarnął chyba z tej paczki jedynie, bo 29 leveli, a szybki skubaniec, ma wszystkie statystyki, to jest typowy CMF, który jest chyba box to boxem, tak jest, no bo to tak wygląda trochę, jeśli chodzi o defensive awareness i offensive awareness. Bardzo, bardzo fajne statystyki. Jak macie takiego Kante i Goretzkę w środku pola, no to super. Denayer, to jest koleś, który jest OP, OP w tym roku, więc na bocznym CB-ku bardzo dużo osób go wykorzystuje i polecam w ten sposób właśnie nim zagrać. Bardzo, bardzo fajny. Piatow, no, Ile on ma wzrostu? 1,90 m, no dobra, to jeszcze jakoś to przeżyjemy, ale nie, to nie na obecnie realia. I tu jest jakiś dziki jach, który jest nawet w miarę szybki, ma bardzo dobre ustawienie się w obronie i bardzo fajne skille. W sumie nie jest zły, nie jest zły, 26 leveli, ale ma trochę za słabą akcelerację, więc on zanim się pozbiera, taki Denayer będzie lepszy, to wam gwarantuję. Ale na przykład ten koleś, ten z Rosji będzie na pewno lepszy niż, znaczy na pewno, powinien być lepszy niż Bonucci, przynajmniej dla mnie. Nie czaję tego typa w tym roku, naprawdę, totalnie mi nie leży graniem. No dobrze, coś tam zajrzę jeszcze na Challenge Cupy, czy coś tu się dzieje ciekawego. Może coś dali, co my tu mamy? European Club Challenge. Aha, to jest chyba, że można paczkę wygrać, tak? A nie, 15 tysięcy, a to nara. To mnie to nie interesuje w ogóle. A tutaj dalej mamy trenerów, więc chyba się nic nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, dobrze. No to tak żeśmy sobie pokrótce omówili. Możecie pisać oczywiście, jak losowaliście, czy kogoś trafiliście, a ja będę was informował na bieżąco, kiedy będzie odcinek z... Znaczy odcinek, Boże, kiedy będzie transmisja live. Raczej mówię, raczej nastawić się na sobotę i co? Myślę, że jeszcze jutro wrzucę jakiś odcinek podsumowujący trailery z FIFA, bo się pojawiło coś takiego. Zapraszam was oczywiście standardowo w sekcji komentarza macie link do naszej grupy. I tam sobie dyskutujemy też na temat Ligi Mistrzów, tam robię ankiety, bo jestem ciekaw, jak ludzie głosują na to, kto wygra. No wczoraj było to całkowicie pół na pół, jeśli chodzi o Atalantę i PSG, no i w sumie mecz się tak skończył, pół na pół, można dobrze to ująć, nie? No bo nagle w ostatnich minutach PSG wygrało, nie? No, a poza tym oczywiście kto tam chce o koszykówce podyskutować, to również zapraszam, bo ja tam rzucam co jakiś czas posty a propos tego właśnie, jakie pary już są w konferencji wschodniej, bo za tydzień playoffy, za tydzień albo nawet już za parę dni. I no i co? I w sumie jeśli chodzi o FIFA, to właśnie też tam zrobiłem takie małe podsumowanie, ale ja jeszcze na pewno na ten temat nagram odcinek. Boże, widzicie, jak mi się język plącze, no ale tak to właśnie wygląda. O 5 rano, że tak powiem, <laughs> jak się wstaje. Dobrze, tyle, nie przedłużam, trzymajcie się, hej, hej.